Dzień dobry wszystkim. Witam serdecznie. <clears throat> Kochani, najpierw zwrócę się do naszych pań, naszych dziewcząt, ponieważ dzisiaj jest 8 marca, więc to jest wasz dzień, nasze kochane i piękne panie. I dlatego składam wam jak najlepsze życzenia spełnienia marzeń, wszystkiego, co tylko najlepsze. Żeby to wszystko, co zaplanowałyście, aby wam spełniło się. Bądźcie szczęśliwe, bo to jest najważniejsze i zawsze uśmiechnięte. A teraz chciałbym przejść do głównego tematu, a właściwie głównym tematem to były te życzenia. Natomiast dodatkiem będzie to, czym chciałbym się z wami podzielić. Bo zawsze najważniejsze jesteście wy. Płeć piękna i wasza energia. Wasza energia, która jest energią mądrości, spokoju, ciepła, opiekuńczości. Same pozytywy. A teraz już przejdę do tego, czym chcę się podzielić. A dzisiaj chciałbym się podzielić taką bardzo ważną sprawą. Mianowicie ktoś mnie zapytał w tym tygodniu, czy jest szansa na jego uzdrowienie. Ja w tym temacie ostatnio zacząłem krążyć troszkę, ponieważ nie tak dawno opowiadałem wam o tym, sam wyszedłem z ciężkiego przypadku nowotwora i wyszedłem w stopniu więcej niż pozytywnym, czyli po prostu zero jakichkolwiek śladów.
Po tym diabelskim nasieniu, które męczyło mnie pół roku i było coraz gorzej, aż nagle i wszystko znikło. Dlatego też może nie jako znawca, natomiast jako ten, kogo bezpośrednio to dotyczyło, mogę powiedzieć, jak to w moim przypadku zadziałało. Zadziałało to w ten sposób, kochani, że bardzo ważnym jest, i nie tylko w walce z jakąkolwiek chorobą, tym bardziej chorobą śmiertelną, ale w całym naszym życiu, w walce, którą co dnia musimy stoczyć z życiem, aby iść do przodu i aby się rozwijać, musimy walczyć. Ten świat jest królestwem nie Boga Najwyższego. Jezus powiedział o władcy tego świata, który nadchodzi, i nie był to na pewno jego ojciec, jego tata. Więc aby światło mogło płynąć niezakłócone, musimy walczyć. Aby nasze światło mogło rozświetlać innych, potrzebna jest walka duchowa. Ważne jest, aby to, o czym myślimy, to, czego pragniemy i to, o czym mówimy, aby te trzy rzeczy były zbieżne ze sobą. Aby się te trzy rzeczy nakładały na siebie i rezonowały ze sobą. Tak naprawdę, aby z tych trzech rzeczy zrobiła się jedna rzecz. To, czego pragniemy, to, o czym myślimy i to, o czym mówimy. Bardzo często zdarza się tak, że pragniemy czegoś bardzo mocno, potem przychodzi masa myśli, tak zwanych myśli śmieciowych, czyli już się jakby nie pokrywają te dwie rzeczy, a do tego dochodzą jeszcze słowa, które jakby zaprzeczają temu, czego pragnęliśmy i co było naszym celem.
Wyobraźmy sobie taką sytuację, jaką przeżyłem ja. Dowiedziałem się o chorobie. Dowiedziałem się o chorobie i nie powiem, bo nie będę strugał tutaj nie wiem jakiego bohatera. W pierwszej chwili był to szok i było to załamanie. Ale zaraz potem przyszły mi słowa z tej Biblii, słowa Jezusa Chrystusa. On tam w wielu miejscach mówi o tym, żeby zaufać. Zaufać Najwyższemu Ojcu. I kiedy jakby się przestawiłem się na zaufanie, to zaczęły się dziać te cuda. A więc to, o czym marzyłem, żeby wyzdrowieć, zacząłem o tym także myśleć intensywnie, że jestem już zdrowy. Nie, że kiedyś, tylko że już jestem uzdrowiony, jestem zdrowy. Wszystkie myśli śmieciowe, które przychodzą, trzeba się nauczyć odrzucać. Natychmiast. Nie pozwolić im zalęgnąć się w naszym umyśle. Nie pozwolić. Nie pozwolić, żeby ta myśl rozwinęła się, jedna czy druga negatywna. A wiecie, co jest w tym najtrudniejsze? Ukochani bliscy, którzy autentycznie się martwią. Pomimo tego, że moje marzenie już się pokryło z moimi myślami, że jestem zdrowy. Do tego doszło wyznanie ustami swymi, jak jest napisane w księdze. A ustami swymi wyznaj. Jestem zdrowy, jestem uzdrowiony. Całkowicie. Mocą Chrystus, mocą Chrystusa, który jest tutaj w sercu. Jestem uzdrowiony, bo Ty mi tak obiecałeś. Najwyższy, Twórco miłości. I już jesteś pewien, że jesteś całkowicie zdrowy, uzdrowiony. I wtedy otrzymujesz telefon albo SMS od osoby, którą kochasz, od dzieci, od przyjaciół. Jak się czujesz? No dobre pytanie, no każdy się martwi, prawda? Ale odpowiadając, czuję się bardzo dobrze i jestem już uzdrowiony. To następuje cisza, milczenie po drugiej stronie, a na drugi dzień jest telefon i jest pytanie, jak się dzisiaj czujesz? Jest pogorszenie czy polepszenie? No, mówiłem ci wczoraj, że już jestem uzdrowiony całkowicie. No tak, no tak. A co powiedzieli lekarze? Nie wiem, co powiedzieli lekarze. No powiedzieli, że idzie ku dobremu. No, różne są prognozy lekarskie. Natomiast ja wiem, że jestem już zdrowy. Aha, aha. No dobrze. No to fajnie. A na drugi dzień kolejny. Jak się czujesz? Już jest jakieś orzeczenie lekarskie? Wiadomo już coś? Robili ci kolejne badania? To są pytania od ludzi, których bardzo kochasz. Ja wiem, oni się martwią. Oni twierdzą, że wierzą w Najwyższego, w Jego działanie, w Jego łaskę. I takie pytania, wbrew pozorom, są bardzo, ale to bardzo przytłaczające. Bo to ty już wiesz, jesteś zdrowy, całkowicie. I nagle 10 osób, które kochasz z różnych stron świata, bombarduje cię dzień w dzień, czy już masz wyniki, czy są już, czy jakieś i tak dalej. Nie możesz zapomnieć o tym, że zachorowałeś. To znaczy, ja to mówię konkretnie. Demon chce, abyś nie zapomniał. I poprzez najbliższych przypomina ci to cały czas. Jesteś chory, co tam lekarz powiedział, idź do lekarza, czy brałeś już wszystkie tabletki, które tam, czy byłeś już na naświetleniu, jak po chemii, po 4 chemiach, jak się czujesz? I ciągle, ciągle te pytania. Pomimo, że powiedziałeś, że jesteś zdrowy i chciałbyś porozmawiać o, wkrótce się zacznie sezon motocyklowy. Super.
Chciałbyś porozmawiać o samochodach, chciałbyś porozmawiać o nowym filmie ostatnim, który widziałeś, a nawet o sytuacji, jeżeli chcesz, co się dzieje wokoło. Ale nie. Musisz być nakierowywany na twoją chorobę i na to, że ty ciągle jeszcze nie wylazłeś z tego. No. I wiecie, o co mi chodzi. Chodzi mi o to, że to pytanie, które otrzymałem, to powiem krótko. Te trzy rzeczy muszą być ze sobą scalone. To, o czym marzysz, to, o czym myślisz i to, co mówisz, wypowiadasz. A więc każdy musi mówić, że jesteś zdrowy. Czyli tak, twój duch, twoja dusza i twoje ciało. Cała ta trójka musi mówić, że jest zdrowa. Nie może duch powiedzieć, jestem zdrowy całkowicie. No bo tu jest pełna racja, prawda? Duch nie choruje. Ale ciało też musi powiedzieć, że jest zdrowe. Ciało nie może powiedzieć, no ale ja niestety, sorry, ale ja jestem chory. A dusza? A dusza powie, no tak, właściwie ja też jestem roztrzęsiona. Właściwie można powiedzieć, że jestem chora, bo o tym wszystkim myślę. W słowie jest napisane, człowiek jest duchem. Ma duszę i mieszka w ciele. Przez jakiś czas. Jest to środek transportu naszego i tak dalej. Ale naprawdę jesteśmy duchami, bo zostaliśmy stworzeni na wzór i podobieństwo naszego ukochanego Stwórcy. On jest duchem. O tym zaświadczał Jezus również. On jest duchem. I my jesteśmy duchami tak naprawdę. Mówiłem wam mniej więcej, jak wyglądamy. W mojej książce Antychryst odsłania swą twarz. Też opisałem, jak wyglądają tam ludzie po tamtej stronie, już po wyjściu z naszych ciał, po opuszczeniu środka lokomocji ziemskiego. Polecam zresztą tą książkę i tak za każdym razem będę wam ją polecał, bo naprawdę warto ją mieć. Parę groszy, a warto ją mieć. Zamówcie sobie i poczytajcie, co się dzieje na świecie, o czym tam opisałem, kto tak naprawdę rządzi tym światem i No i do czego to wszystko zmierza? Opisałem też drugą stronę, jak to wygląda tam. I to nie są jakieś banialuki i bajeczki, to jest po prostu to, co widziałem w momencie, kiedy zostałem zabrany. Nie wiem na jak długo i jak Paweł ze Słowa Bożego powiem, że nie wiem, czy to było w trzecim niebie, czy w siódmym, nie mam pojęcia. To znaczy coś tam mam, ale no nie wszystko pamiętałem, prawda? To, co mi zostało pozostawione, więc to opisałem. Teraz, kiedy byłem w szpitalu i miałem usunięcie tego guza nowotworowego, nie mogłem się dobudzić później. To znaczy lekarze nie mogli mnie dobudzić, ale widocznie tak było mi pisane, ponieważ otrzymałem kolejne obrazy, byłem w kolejnych miejscach i poniekąd szykuje się jakby druga część tej księgi. To znaczy może bardziej szczegółowa, bo części już tam nie ma, gdyż końcówka jest, jak przeczytacie, to zobaczycie. Chciałbym jeszcze, kochani, was nakłonić do tego, abyście czytając księgę, w ogóle chcę was nakłonić do wzięcia tej księgi do ręki i zacząć ją czytać. Mam wielu przyjaciół z kościoła katolickiego, wspaniałych ludzi, wierzących ludzi naprawdę. I oni mówią, że tak naprawdę to no, czytali tam coś, ale no nie muszą, bo właściwie kapłan robi to jakby za nich, omawia też na spotkaniach, czyli na mszach świętych, omawia jakieś słowo, później się wszyscy modlą i tak dalej. To jest dobre, jeżeli naprawdę ktoś szuka Najwyższego, to go znajdzie. Natomiast ja zachęcam wszystkich do samodzielnego studiowania słowa. Bo to jest wspaniałe. Nie czekajmy, aż zrobi to kapłan, pastor, ktokolwiek. On niech sobie robi jak najlepiej, jak najfajniej, że on to robi i że potem się dzieli z nami, czy na mszy, czy na spotkaniach. Super sprawa. Ale sami to jest 80% roboty, a to, co oni robią, to tylko 20%.
Nie pozbawiajmy się tych 80%. Ja ostatnio, wertując, ja głównie skupiam się na tym, co mówił Jezus, jak nauczał. Ja wiem, że zostało to okrojone, wycięte, poprzemieniane i tak dalej. Ale trzymam się tego, co mówił Jezus, staram się to dojść do tego sedna, nie tylko przeczytać, odhaczyć i dzielić się potem z innymi. To jest też piękne. Przecież nie możemy tego negować. Ale dobrze jest dokładnie zobaczyć, co oznacza to słowo, które on powiedział, czy tamto. Bądź natrętny w swych prośbach, w swych poszukiwaniach. Tak mówi Jezus, tak nas nauczał. Żeby nie powiedzieć upierdliwy. Ja właśnie jestem takim upierdliwcem i drążę, aby mi mój ojciec, a właściwie mój tatko, Abba, pamiętacie, Abba to znaczy tata, tatuś, tatko, papcio, a Ab to znaczy ojciec. Jezus zawsze mówił Abba. Tatusiu, modlił się na górze, mówił Abba, tatusiu, słuchaj, mam to czy to. Ja też mówię tatko. I jestem upierdliwcem. Mówię mu, jaki mam problem i drążę. I albo mi podstawi ludzi, albo mi podstawi jakąś księgę, albo mi podstawi jakiś inny jeszcze materiał, gdzie dochodzę do tego, o co go poprosiłem. Tak się stało też w przypadku pewnego słowa, które mnie bardzo nurtuje, gdyż to słowo to jest, może zacznę od słowa greckiego, ja sobie tu nawet zapisałem, nie znam greki, więc musiałem sobie zapisać. Metanoja to jest słowo w liczbie pojedynczej, a metanoite to jest słowo w liczbie mnogiej. A to słowo oznacza dokładnie, kochani, żebym nie skłamał, zmieńcie, Jezus mówił, zmieńcie swoje myślenie.
Zmieńcie swoją percepcję. Zmieńcie swoje myślenie. Zacznijcie szukać, kopać i zmieniajcie się. Natomiast zostało to przetłumaczone słowo pochodne, ale już nie to samo oznacza. W Biblii mamy napisane: nawracajcie się. Słowo metanoja to znaczy zmieńcie sposób swojego myślenia. A przetłumaczone jest nawracajcie się. Niby podobne, ale mniej to ludziom mówi. Nawracajcie się. Co to znaczy nawracajcie się? Co mam stanąć i zawrócić? No mniej więcej w tym coś stylu, ale dla wielu to jest jakieś zamknięte słowo. Nawracajcie się. Natomiast Jezus mówił konkretnie. Zmieńcie sposób swojego myślenia. Czyż nie jest to prostsze? I wiele z nauk Jezusa, te, które pozostały, zostało inaczej przetłumaczonych. Dlatego też ta księga nabiera jeszcze większego znaczenia, kiedy zobaczymy prawdziwy sens słów nauk Jezusa. Zachęcam was, kochani, do tego, abyście studiowali i szukali. Jeżeli chodzi o Nowy Testament i o Ewangelię 4, które dopuszczono, bo jest jeszcze kilka innych. Ja właśnie kończę czytać Ewangelię Tomasza. No jest tam o wiele więcej powiedziane. Niestety Kościół katolicki w 375 roku naszej ery, czyli jakieś 350 lat po śmierci Jezusa Chrystusa, najpierw cesarz, a potem papież Konstantyn odrzucił trzy Ewangelie, zostawił pozostałe cztery w tak zwanym kanonie biblijnym. No i trzymamy się tych czterech, ale ja tamte też czytam, bo chcę zobaczyć, dlaczego on je odrzucił. Natomiast tak samo jak odrzucono Księgę Henocha, już trzeci raz ją czytałem, bardzo, bardzo ciekawe rzeczy. No, Był powód, że Kościół katolicki odrzucił to. Pewne rzeczy tam nie współgrają ze sposobem nauczania w katolicyzmie. No ale tak jak mówię, to już jest wewnętrzna sprawa. Ja, ponieważ lubię grzebać, kopać i rozwijać się w oparciu o tę księgę, ale o prawdę w niej zawartą, bo tylko prawda nas wyzwoli. Więc szukajcie, kopcie, a jeżeli coś ciekawego znajdziecie, podzielcie się ze mną tym. Z chęcią podzielę się również tym, co ja odnalazłem nowego. Mam jeszcze kilka fajnych spraw, ale nie na dzisiaj, dlatego że tak naprawdę to dzisiaj nagrywam ten filmik głównie ze względu na nasze dziewczyny. Wszystkie, które znam oraz te, których nie znam. Dlatego, że jeszcze raz składam wam serdeczne życzenia i dużo, dużo radości życzę wam i spełnienia wszystkiego, co tylko sobie zapragnęłyście. Jesteście kochane i nic tego nie zmieni. A my, mężczyźni, biegamy dzisiaj z kwiatami, z życzeniami, ale tak szczerze mówiąc, to codziennie należą wam się życzenia i codziennie wam się należą kwiaty, bo to wy jesteście podporą tego świata. I dla was, ale też dla wszystkich, dla panów, dla pań. Dziękuję za dzisiejsze wysłuchanie mnie i pomyślcie o tym, żeby naprawdę krótkimi etapami, ale zacząć studiować to, co tu jest napisane, ale studiować z oryginalnym przekładem. Bardzo ciężko o taki, dlatego starajcie się, a najbardziej módlcie się i porozmawiajcie z tatusiem w niebie. Porozmawiajcie z mocą Chrystus, które macie w sercu swoim. Genotyp Boga Najwyższego jest tutaj, nie gdzieś tam. Porozmawiajcie i zobaczycie, że dostaniecie odpowiedź. Do następnego razu, kochani, i niech wam się darzy we wszystkim, a światłość Najwyższego niechaj was oświetla, a wy z kolei świećcie Jego, czyli swoim blaskiem, blaskiem Bożego Dziecka na świat i rozpraszajmy te ciemności. Do następnego razu. Pa.